Witajcie, ja jestem Michał i dzisiaj witam was w odcinku informacyjnym, informacyjno-newsowym. Chciałbym zacząć od newsów, dlatego bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Otóż przeglądając sobie tutaj forum angielskojęzyczne, natrafiłem na post od gracza 1mouse1, który ma tytuł 3.1 Patch Note. No i tutaj można przeczytać, że aktualizacja będzie wydana 7 września, a dodane w niej będą nowa mapa Easter Harbor, coś z portem to będzie. Niestety nie mam żadnych screenów ani nic takiego, żeby wam pokazać. Jeśli znajdę gdziekolwiek w internecie, to wam gdzieś tu wkleję. Dodane zostaną również metalowe modele, czy coś w tym stylu na urządzenia z iOS-em oraz linia do LTTB oraz T23 plus PZ 5x4 do drzewek technologicznych będzie można normalnie kupić za golda. Linia do LTTB to będzie prawdopodobnie MT25, LTTB i T54 Lightweight. T54 Lightweight jest fantastycznym czołgiem, dlatego naprawdę polecam wam robić tą linię. Może nie na samym początku, zaraz jak wejdzie, ale naprawdę jest to moim zdaniem bardzo dobra linia. I tutaj balance changes, czyli zmiany w balansie pojazdów. Czyli tak, jako pierwsze prędkość FV 4202 zostanie zwiększona o 10 km, z czego naprawdę się bardzo, bardzo, bardzo cieszę, ponieważ ten czołg tak naprawdę jest w tym momencie dla mnie osobiście, ja nim nie potrafię grać, dla mnie jest słaby, właśnie przez to, że jest wolny i wieżą nic nie potrafi odbić. W Pattonie amerykańskim 10 poziomu buff jest taki, że ten garnek u góry będzie dużo mniejszy. Wkleję wam gdzieś, nie wiem, po prawej czy po lewej u góry, jak będzie wyglądał cały model czołgu, ewentualnie na cały ekran. No i zwiększą jego maksymalną prędkość z 45 do 48. I tutaj jest coś, co jest w ogóle dla mnie to rozwala, nie? E50M dostanie buffa do pancerza wieży, gdzie on ma już takie gigantyczne jarzmo. Ze 185 będzie miał zaskakujące 250 mm. Czyli ten pojazd, jak będzie grał na górną płytę i na wieżę, to będzie, nie wiem co. To będzie katastrofa dla przeciwników, tak. No i 7 z tego co widzę, to tutaj jest jakiś nerf. O, z newsów to by było na tyle. Teraz chciałbym przejść do kilku ważnych informacji.
Zacznijmy od tego, że wakacje się kończą i udaję się do szkoły, dlatego odcinków będzie nie wiem ile w sumie. Jeszcze nie zdecydowałem, to zależy. We wrześniu prawdopodobnie jeszcze będą dwa w tygodniu. O, ale potem to może się zmieniać, tak? Może to być też tak, że raz dostajecie dwa odcinki w tygodniu, potem nie macie żadnego, a potem macie w jednym tygodniu pięć. O, i właśnie te pięć odcinków to będzie nowa seria pod tytułem Droga do Dychy. Starsi widzowie pamiętają. Kiedyś była fatalnie wykonana, dlatego teraz stwierdziłem, że ją zrobię od nowa w lepszym wykonaniu. Dlatego w linku macie, na dole w opisie macie ankietę. I prosiłbym wam, żebyście tam, prosiłbym was, przepraszam, żebyście tam głosowali. O, i do 22, czy tam do 23 macie czas, do 23 dajmy na to. I o 23 sprawdzę sobie wyniki. No i tą linię zrobię pierwszą. Na czym będzie polegać ta seria? Ta seria będzie polegać na tym, że z każdej linii robię tam na przykład mniej więcej 5 odcinków, tak? Czyli na przykład macie do wyboru te trzy linie na początek. Linię do OBK 140 i T62A, linię do E5 oraz linię do FA 4202. Przykładowo wybieracie linię do E5, to ja robię tak, odcinek o M6, potem robię odcinek o T29, potem T32, potem M103 i na koniec gram T110 5. No i potem po całym tym tygodniu daję ocenę. Oczywiście każdy czołg dostaje tam ocenę ode mnie. No i później wyciągam średnią ocen i z tego wychodzi ocena linii. No i oczywiście wybieram czołg najlepszy i najgorszy. I po każdych 7 sezonach tego robimy mecz najlepszych i najgorszych, tak? Jeśli będzie się to pojawiało albo wtedy, kiedy skończę linię, albo w przyszłości, jeśli dostanę konto Community Contributora, to mi jest bardzo potrzebne. Dlatego wiecie, to będzie średnio raz na miesiąc, tak myślę. No i teraz druga sprawa. Dlaczego jeszcze znowu odcinków może być mniej? Ponieważ... Aha, zapomniałbym. Mapy pojawiać się będą, aczkolwiek może jeszcze ze 2-3 odcinki, ponieważ no nie ma co wam pokazywać, wszystkie miejscówki są dobrze znane, tak? Dlatego jeszcze może zrobię o winnicach oraz kanale i jeszcze może jedną czy dwie mapki. I to by było na tyle z mapek, no bo nie ma co pokazywać, tak? Następną sprawą jest turniej King of Europe map. Jak widzicie, King of Europe to jest turniej klanów europejskich. No i klan, w którym gram, bierze udział. Dlatego też filmów może być mniej, bo po prostu będziemy się przygotowywać, tak? Czy też grali. O, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Wam się spodobało, to nie zapomnijcie ocenić filmiku. Jeśli chcecie być na bieżąco, to serdecznie Was zapraszam do subskrybowania oraz wyraźcie swoją opinię, co Wam się podoba, a co Wam się nie podoba. No i oczywiście zapraszam do ankiety w opisie. Macie czas do 23. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia, trzymajcie się i